Witam, witam kolejnego dnia na Islandii. Przyjechaliśmy do takiego miasteczka Seydisfjördur. Napiszę na dole, bo chyba źle wymawiam. No i to jest takie miasteczko portowe, bo stąd płynie prom do Danii. Jest to fajne miasteczko, położone w pięknych okolicach. Położone wśród trzech gór. Trzech albo czterech z każdej strony. No i jest takie naprawdę urokliwe miasteczko. Fajne domki. Jest naprawdę fajnie to położone. Zobaczcie, jak to wygląda. Góry z tej, góry z tej, góry z tej, z tej. A tutaj ten kościółek fajny. Słynny, taki instagramowy, można powiedzieć.
Ale zarąbiście.
O, fajnie to. Jest chyba niedziela, godzina ósma rano, my już na nogach. No i przyjechaliśmy stamtąd, co nocowaliśmy, dwadzieścia sześć kilometrów. Miejscowość naprawdę urokliwa.
Ja to wszystko, ale
Robi wrażenie. Góry są przepiękne. A tu jest najsłynniejsze miejsce. Takie kolorowe pasy, które prowadzą właśnie do tego kościoła. To jest takie instagramowe miejsce, dużo zdjęć na Instagramie. Fajnie to wygląda. I o tej porze nie ma ludzi. A tak to przeważnie zatłoczone te miejsce, bo wszyscy robią zdjęcia, wszyscy tędy chodzą. A my raniutko przyjechaliśmy, chyba jest ósma. Nawet nie wiem, ale wyjechaliśmy coś koło siódmej z kempingu. Tak, ósma jeden jest. No i są, są jak to się mówi, pustki. Nie ma ludzi. Jest fajnie. Można pochodzić sobie, ponagrywać, zdjęcia porobić. Naprawdę to fajnie wygląda. No i całe to miasteczko bardzo urokliwe. Bardzo fajne, podoba mi się. Robi, robi wrażenie to miasteczko. Fajnie tu pobyć, jeszcze mówię, jak nie ma ludzi, to fajnie, cicho. Niedziela ósma rano, super. No i ten kościółek piękny. Jest to kościół ewangelicko-brandeburski. Bardzo piękny. Lokalny bar Kamildara.
Grillo.
El Grillo Bar. Kamildara El Grillo Bar. Local View.
Nie, a może piwko by walnęli?
Nieźle wygląda. Te domki podobne niektóre, ale fajne są. Takie islandzkie miasto tradycyjne. Trochę norweskie przypomina. Tu taki Aldan House.
Jakiś dom chyba, pokoje do wynajęcia. No i ten fiord piękny. No i te góry przepiękne.
Ja może sobie w końcu kupię tę czapkę lepszą.
Idziemy uliczką wzdłuż ulicy. No i takie domki fajne. Tradycyjne, drewniane. No już podnawiane, ale ładnie to wygląda. Podoba mi się. Piękne miasteczko, naprawdę fajnie wyglądają. Domek przy domku. Tam jeszcze bym może wszedł.
Co?
Bliżej fiorda bym wszedł. A to tam jest, tam jest droga fiorda.
Czego? No.
Od tamtej strony wejdziemy.
Ale no, to coś robi.
Zobaczymy tam, od strony fiorda. Te domki naprawdę fajne są na tle gór. No i tutaj chyba ludzie mieszkają. Albo mają pewnie guest house, większość prowadzi. Bo to turystyczne miasteczko, prom odjeżdża, odpływa stąd do Danii. Więc tu dużo ludzi się przewija. Można tu swoim samochodem i promem. Trzy dni się płynie z Danii na Islandię przez Wyspy Owcze. Można też na Wyspach Owczych wysiąść. Ale to pięknie. No i ten fiord. A też jechaliśmy fajną drogą, jechaliśmy takimi górami. Ośnieżone jeszcze były te drogi. No i takie domeczki tu przy fiordzie. Tutaj to nie wiem, takie kolorowe coś porobione. Pewnie jakaś restauracja. Kajaczki są, można kajaczkami popływać. Pewnie można wynająć te kajaczki. Przepiękne. Tam widać ten kościółek. Taka fajna łódeczka, ktoś pomysłowy zrobił. Z takich drewienek małych. Siatka jakaś. Z liny. O, żagiel z takiego kija. Fajnie to wygląda. No i pierwszy wodospad dzisiejszego dnia, Rjúkandafoss. Rjúkandi Waterfall. Dobra, idziemy go zobaczyć, bo widzę go, o tam czubek jego widać.
sto trzydzieści dziewięć metrów, panie.
A tam chyba jakoś trzeba za ten pagórek i tam jestem już blisko tego wodospadu. No, fajnie wygląda. O, dzisiaj trzy wodospady ogólnie dzisiaj. Ten pierwszy. Tak jest plan, ale zobaczymy. Jak będzie według planu, będziemy jechać, no to trzy. Jeszcze dwa takie, jeden naprawdę będzie fajny. O. I tak to się prezentuje. Jestem już blisko. Zaraz będę tego punktu widokowego na tym wodospadzie praktycznie. Pięknie wygląda. Tam, tam, tam płynie. A tak wyglądają okolice. Super ten wodospad wygląda.
Pięknie, piękny wodospad za moimi plecami. To daję okejkę temu wodospadowi. No i dojechaliśmy do Dettifoss, do tego wodospadu. Idziemy do niego jeden i jeden kilometr się idzie. No takie są fajne. No i idziemy do Dettifoss, Dettifoss, Dettifoss. No, idziemy. No jeszcze chyba mamy niedaleko. Kawałeczek i będziemy. zero przecinek dwa kilometra na słupku było. No i doszliśmy już do wodospadu Dettifoss. Piękny wodospad. Tu jest taki punkt widokowy, tam jeszcze można niżej zejść. Będzie to lepiej widać. Przepięknie. czterdzieści pięć metrów w dół ten wodospad idzie i sto dziewięćdziesiąt trzy metry sześcienne wody przepuszcza. I on idzie w dół i rzeką do kolejnego wodospadu dwadzieścia trzy kilometry dalej. Więc jest potężny. No i idziemy w dół takimi schodami metalowymi. Na samo dół. Znaczy nie na sam dół, no tam trochę bliżej będziemy go widzieć. Ale jest piękny ten wodospad. Potężny, bym powiedział. Miejsce też jest piękne. Wygląda to niesamowicie. No i jestem tu niżej, ale tu potęga idzie. Ile tej wody, jaka to moc. Przecież to sto dziewięćdziesiąt trzy metry sześcienne na sekundę. To jest moc. Przepięknie. Czuję tę moc. Ale moc tego wodospadu. Taki piękny kanion tam jest. Przepiękny kanion, przepiękny wodospad. Kolejne cudowne miejsce w naszej, dro-, na naszej drodze. Tej pięknej podróży po Islandii. Ten wodospad ma naprawdę moc. Przepiękny. czterdzieści pięć metrów w górę. W dół. Co ja gadam? W dół. No i na kolejny punkt widokowy idziemy. I zobaczymy tutaj, co się dzieje. Zobaczymy. Takie fajne schody porobili. Znaczy, no schody, takie podesty metalowe. Fajnie to wygląda. No i z tej strony też fajnie to wygląda. Powiem, że jest fajny widok.
Ale to jest moc. No i ten kanion. Pięknie z tego podestu też jest piękny widok na ten wodospad.
If you find the one, you should never
A z tej strony też w ogóle cały wodospad widać.
changes when in love.
Jest przepiękny. Trochę tu wieje.
They say I don't see it. These days I don't worry about much. I think we should have some I still dream about the days when I take it
No i Dettifoss zobaczony. Teraz idziemy na Selfos. Na Selfos. Selfos też jest podobno ładny, więc idziemy. Jest tylko sześćset metrów od Dettifossa. Więc te wodospady są koło siebie, więc warto iść na obydwa. No i tylko tak, tylko tak z daleka mogę go nagrać. Za bardzo tak nie widać dobrze, no ale coś tam widać. Fajny ten wodospad nawet. Szkoda, że nie ma jakiegoś podejścia bliżej, no ale taki złożony, że się nie da. Mogłoby to być niebezpieczne dla turystów, bo turyści różne rzeczy wymyślają. No i różne pewnie wypadki się zdarzają, więc dlatego tak jest. Ale ten kanion też jest piękny. Można popatrzeć sobie na ten kanion i na tą piękną rzekę. Wygląda to super. No i przyjechaliśmy sobie na wąwóz. Nie na wąwóz, na kanion Abyrge. Kanion Abyrge, idziemy go zobaczyć. Idzie się taką dróżką. Fajnie to nawet wygląda. Znaczy fajnie, no taka dróżka na razie to nic ciekawego. Chociaż tam już takie skały widać. No i tak się prezentuje skała. Znaczy tutaj przy takich skałach fajnych. Nieźle to wygląda. Naprawdę. Robi robotę. No i wchodzimy teraz po schodach. I wchodzimy do góry. I będzie ten kanion Abyrgi. Tak mi się wydaje. Żeby dobrze widzieć kanion, to trzeba wejść na górę. Ło. Niezłe widoki będą. O, taka drabina. Lina jest. O! I po lince się schodzi. Dobra, chowam telefon, bo to będzie wspinaczka. No i jestem. Teraz Marcin. Dawaj, Marcin. Po tej linie się wchodzi.
Ej, no ciężka ta lina.
Dawaj, dawaj.
Kurwa, jak to mam?
Tu są schodki. Po schodkach.
Tak, wysportowany to ja jestem.
I na górę.
No. Jesteśmy. Ásbyrgi. Teraz w którą stronę iść? <clears throat> Ásbyrgi. Dobra, w to pójdziemy. Zobaczymy, co tam będzie. No i dobra, tu jest jakiś punkt widokowy. Tak wygląda ten kanion. No, ja wiem, nie robię aż takiego wrażenia na mnie. No nie jest źle, ale nie robię aż tak wrażenia. Poszliśmy tym kanionem na dole, a teraz jesteśmy na górze. Taki widok. No i przyjechaliśmy do miejsca, gdzie się znajduje krater Viti. Nawet śnieg jest jeszcze. Fajnie. Pogoda fajna, taka niebieska. Ten powstał przy erupcji kompleksu wulkanicznego w tysiąc osiemset siedemdziesiątym drugim, w osiemnastym wieku. Jak się nie mylę, w tym roku tak to napiszę jeszcze. W którym roku dokładnie, bo nie pamiętam. Jego średnica to trzysta metrów. Jest, znajduje się tu jezioro, które przy dobrej pogodzie ma nawet pastelowy kolor. Jest w ogóle taki kompleks cały. Wulkaniczny Krafla, o, to jest kompleks wulkaniczny Krafla. I na skutek wybuchu tego kompleksu wulkanicznego powstało właśnie ten krater. Nieźle się prezentuje. A jakie zapachy czuć. Czuć normalnie siarkę. Dobra, idziemy jeszcze na górę, bo można wejść na górę i z tamtej perspektywy go zobaczyć. Ale wieje tu naprawdę. Wieje mocno. Ale wiatr nie straszny, idziemy na górę. No i jesteśmy z drugiej strony, byliśmy z tamtej. O, dokładnie z tamtej. Teraz jesteśmy z tej i też fajnie to wygląda. Ale wieje strasznie, ja się boję, że mi telefon wyrwie. Muszę głośno mówić, żebyście słyszeli. Ale naprawdę fajnie ten krater wygląda. No i dobra, doszliśmy już na najwyższy szczyt tego krateru. A tak się on prezentuje z samego szczytu. Wygląda super. Piękny widoczek, co?
Naprzeciwko, ośnieżone. To wygląda niesamowicie. To jest piękne. A tak wygląda z tyłu ten teren cały. No i tu jest Leyninghul. To obszar geologiczny. Tu są różne takie rzeczy. Jest ten krater, są tu inne różne takie błotka, nie błotka, tu nawet lawa jest. No i to jest taki cały obszar, po którym można sobie chodzić. No i trzeba iść tam chyba sobie drogą, tam są różne takie rzeczy. Nie, idziemy i to tutaj lawa wulkaniczna mi się pokazała. Schnięta.
Dotknąć, mogę dotknąć?
Schnięta lawa.
Nie, chciałbym urwać.
Nieźle to.
O, jest! Kurde, biorę.
Aż tam się ciągnie ta lawa. Tam, tam, het, het. A tutaj jest też lawa. Tam jeszcze dym nawet leci. Wygląda jak taki wygasły, nie wiem. Wulkan. Robię wrażenie też. Jeszcze ten dymek, co tam się unosi. Nie wiem, czy wy widzicie na kamerze. Na kamerze może być nie widać. O, o, teraz dymek. Widzicie dymek, jak się unosi? To jeszcze, kurde. Normalnie jeszcze się dymek unosi. Ale to wygląda. Ale miejsce. O, samolot leci. Ale jakie miejsce. Aż tak trochę przerażająco to wygląda, jakby jakaś apokalipsa miała przyjść. A tutaj jaka też lawa i też z niej dymek leci. Na kamerze nie widać aż tego dymku, ale kurde tam z tej nory tam tak się dymi. Dymek. Ja cię kręcę. Ale to wygląda. Wszędzie taka lawa. Jest tylko taki, o, taka tu ścieżka. Tu jest słupek, czyli szlak. I idzie się takimi, kurde, wśród takiej lawy. Taką dróżką. O, nieźle, nieźle. Islandia znowu zachwyca takim, takim innym wizerunkiem teraz, no. Wszystko co na Islandii. I wulkany, i lodowce, i kratery, i te, jak one się nazywają, kaniony różne. No, piękna jest Islandia.
Naprawdę jest piękna. Jeszcze pięć dni nam zostało. Dzisiaj jest niedziela, a w piątek już wracamy. No i kamera mi się trochę popsuła, bo takiej nie miałem takiej klapki od ładowania, bo mi się tam wypięła się i jej nie założyłem. Mówię, a po co ona mi? I poszłem na ten basen. I na basenie zapiła mi się i nie było tej klapki, nie była wodoodporna w tym miejscu. No i się trochę zalała. Nie jest problem. Raz chodzi, raz nie chodzi. Teraz nie chodzi, chodziła. No i przeszłem na telefon. Niestety wróciłem do korzeni z Tajlandii. No telefon jak telefon. Wiatr, nie mam mikrofonu, to więc będzie psuło trochę nagrania. Ale cóż, tak już jest. No i znajduję się teraz w takim miejscu, Hverir to się nazywa. Hverir to po islandzku gorące źródła. W tym miejscu znajdują się właśnie takie, to jest to obszar ge, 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 gemotre, geotermalny. Napiszę na dole, bo nie mogę tego wymówić. Znajdują się takie właśnie różne źródełka, takie śmierdzące siarko, yy, wybuchające, znaczy nie wybuchające, takie bulgotujące, bulgające, bulgotujące, parujące, ale wali siaro. Ło. Bulgocze, wali siaro, Geo, geotermalne, o, geotermalne takie źródła, takie różne. No to jest cały taki okręg tutaj. O, tam można chodzić wszędzie. Zobaczcie, jak to bulgocze. Widzicie? Ale to nieźle to wygląda. Ten nieźle bulgocze. No i dobrze, wy tego nie czujecie, ale jak zawieje wiatr, to, to zawieje wiatr, to tak siaro czuć, że masakra. No i kolejne takie miejsce bulgoczące, śmierdzące, trochę głębsze, ale wali ten siaro. Ło. Niezłe, niezłe. Tu też takie małe dziury bulgoczące. Ale te kolory. Kolejne takie bajoro bulgoczące, nawet nie bajoro, to nie, płynie tam coś takiego ciepłego, ciepłe źródło. Dymi, śmierdzi siaro. Cały ten obszar jest taki, no taki obszar geotermalny. To słowo mi tak trudno przychodzi, nie wiem dlaczego. Tak to wygląda. Te kamienie to są gorące. Wygląda jakby, nie wiem, no, jeszcze się pali, tak jakby coś paliło i tak się dopaliło i się tak do, do, no, dopalało. Trochę jakby grilla rozpalił i później tak się palą węgle i tak się.
No, te takie dziury, te, tam te dziury, z tych dziur też takie. Trochę wygląda jakby to ogień. Z tego się dymi. No, ciekawe, ciekawie. Takie trochę wygląda jak takie żarzące się węgielki. No, tam na przykład to. Z tej dziury. O, tu takie miejsce. Tam dymi się, dymi. To już tak jakby wyschło, ale taki kolor jest. Idziemy tam dalej. Tam ten kamień, kamienie takie wysypane. Tam się coś dymi nieźle. I przed chwilą było sporo ludzi tam. Idę zobaczyć, jak to wygląda. Taki usypana sterta z kamieni, pokryta takim, nie wiem, pyłem i z tego wydobywa się siarka. Nieźle śmierdzi i dymi. O, tak może widać dym. Widzicie ten dym? Jak dymi? Nieźle. No, nieźle. Fajne takie świadczy czymś takiego. No śmierdzi to. I z tego dymi, nieźle dymi. Potrafi zadymić. Jest chyba ciepło. Z tego idzie normalnie ciepło. Kolejne takie bajoro bulgoczące. Nawet nie bajoro, no nie, płynie tam coś takiego ciepłego, ciepłe źródło. Dymi, śmierdzi siaro. Cały ten obszar jest taki, no taki obszar geotermalny. No te słowo mi takie trudno przychodzi, nie wiem dlaczego. Tak to wygląda. A te kamienie to są gorące. Wygląda jakby, nie wiem, no to jeszcze się pali, tak jakby się coś paliło i tak się wypaliło i się tak do, do, no, dopalało. Trochę jakby grilla rozpalił później tak, jak już się wypalą węgle i tak się tli. No i tu jest ta grota, ja. Tu była kręcona gra o tron. Fajnie to wygląda. Tu jest normalnie woda, fajna, przezroczysta. I taka grota, jaskinia. Tu był, tu się kąpał jakiś tam bohater gry o tron. No i tu też jakiś w latach siedemdziesiątych ukrywał się jakiś przestępca i tu się wykorzystywał tą jaskinię do kąpieli. No fajnie, fajnie. Fajnie.
Tak to wygląda. Taka grota nieduża. No i jesteśmy nad jeziorem Mývatn. Jezioro Mývatn. Ono ma trzydzieści siedem kilometrów kwadratowych, a od długości od dwóch do czterech i pół metra. Jest to jezioro, które powstało trzydzieści milionów lat temu. No, bardzo dawno. Jest to jezioro bardzo ładne. Jesteśmy na jednym z brzegów. No i to jest jedno z większych jezior na Islandii. Jezioro otoczone górami, wulkanami, kraterami. No ładne jezioro. Dobra, jedziemy dalej, bo to już nie ma za bardzo co tu robić. No i jesteśmy w Husaviku, w takim miasteczku portowym, otoczony górami. No i fajna tu jest, fajny port, fajne statki stoją. No i idziemy coś zjeść do restauracji. Ale kurczę, podoba mi się. Piękne miasteczko. Tam kościółek na takim wzgórzu. Naprawdę fajnie. No a tam jest ta restauracja, do której idziemy. Tak się to prezentuje. Super. My już na kempingu sobie siedzę, odpoczywam, bo taki zmęczony dzisiaj, że masakra. Tyle zrobiliśmy kilometrów, taką trasę. Chyba najdłuższą trasę do tej pory. No i jesteśmy w Husavik. Husavik, taka fajna miejscowość portowa. Stąd się odpływa na wieloryby, ale chyba nie będziemy, bo to drogie. No i tak sobie o, siedzę. Tutaj jest kemping. Tak wygląda. No a tak już się będę żegnał, bo już odpoczywam, więc dzięki za oglądanie, narka.